Nie do końca jestem przekonana, w jakiej kolejności będą leciały materiały o filmach z Gdyni, ale ten nagrywamy jako pierwszy.
Ja nie ukrywam, że od czasu, kiedy pojawiły się Moje córki krowy Kingi Dębskiej, to czekam na każdy kolejny film tej reżyserki, bo mam też takie poczucie, że ona zapełnia pewną lukę w polskim kinie.
Takiego kina obyczajowego, trochę melodramatycznego, które skupia się na rodzinie, ale generalnie porusza takie tematy, które wydaje mi się mogą być bliskie bardzo wielu widzom. Zwykle jednak Kinga Dębska opiera się w swoich opowieściach gdzieś tam na własnych wspomnieniach.
Mhm.
Tak było na przykład w przypadku Zupy Nic, no i wcześniej Moich córek krów. Tak w tym najnowszym filmie, czyli Święto Ognia, który omawiamy dzisiaj, wzięła się za adaptację powieści Jakuba Małeckiego, popularną, nagradzaną. I skoro przy tym jesteśmy, to partnerem naszego dzisiejszego odcinka jest aplikacja BookBeat, którą pewnie już znacie, jeżeli wpadacie na ten kanał dosyć często.
BookBeat to aplikacja do słuchania audiobooków oraz czytania e-booków, także w trybie offline. Wszystko, co pobierzecie sobie na smartfona, możecie słuchać na przykład w podróży.
I właśnie całkiem niedawno pojawiła się nowa wersja powieści Jakuba Małeckiego w wersji do słuchania właśnie w wydaniu takim filmowym. I możecie ją sobie przesłuchać na BookBeat. Czytają ją Adam Woronowicz, Paulina Pytlak, którą można zobaczyć też w filmie, oraz Aleksandra Hamkało. Ja Wam z całego serca tę książkę polecam, bo to jest lektura pełna takiego ciepełka, czegoś, co uderza prosto w serce i sądzę, że na jesienne wieczory to będzie świetna lektura, a właściwie być może dla niektórych z Was na jeden wieczór, ponieważ czas trwania audiobooka to trochę ponad 5 godzin.
I jeżeli ta książka Was zainteresowała, to możecie ją przesłuchać właśnie na BookBeat, wykorzystując do tego na przykład nasz kod Sfilmowani. Dla nowych użytkowników jest to 30 dni bez opłat.
I wystarczy albo wejść na stronę i wpisać nasz kod, a później słuchać w aplikacji, albo bezpośrednio z linku, który znajdziecie pod tym materiałem,
W opisie.
sobie tylko kliknąć i już nic nie trzeba wpisywać. Bardzo proste.
A teraz wracamy do recenzji samego filmu.
Mam wrażenie, że raz na jakiś czas, a ostatnio to co roku, w Gdyni pojawiają się takie filmy, które, no wiadomo od razu, że być może festiwalu nie wygrają, ale wygrają serca widzów. I w zeszłym roku tak moim zdaniem było z Johnem, co później udowodniła frekwencja między innymi na tym filmie w kinie. I on faktycznie poruszał publiczność, poruszał serca, doprowadzał do wzruszeń różnego rodzaju i wydaje mi się, że ze Świętem Ognia też tak będzie.
I na wstępie, w krótkich żołnierskich słowach, gdybym miał podsumować ten film, to powiedziałbym, że to takie połączenie Chce się żyć, czarnego łabędzia i siubuka.
Tak, ale okraszone wizualiami z Amelii.
O!
Także faktycznie można się spodziewać, że będą tutaj tematy poruszane dosyć trudne, ciężkie dla niektórych, ale jednocześnie z takim tonem pozytywnym.
I lekkim.
Mimo wszystko tak. I jeżeli chodzi o fabułę tego filmu, to będziemy się tutaj przyglądać rodzinie, która składa się z dwóch sióstr i ojca, który od pewnego czasu zajmuje się nimi samodzielnie. Przy czym wchodzimy w tę opowieść właściwie z perspektywy córki młodszej, czyli Anastazji, tak zwanej Nastki, która jest dziewczyną z porażeniem mózgowym i nie za bardzo w większości codziennych sytuacji może radzić sobie sama. Potrzebuje opieki.
A jednocześnie to właśnie ona jest naszą narratorką i tak barwnie opisuje świat ze swojej perspektywy.
I opowiada nam te wszystkie piękne rzeczy, których fizycznie opowiedzieć nie może.
Na początku zresztą mamy taki krótki zarys historii jej rodziny, kiedy jej jeszcze nie było na świecie. To znaczy wszyscy byli szczęśliwi, ta pierwsza córka to w ogóle po rodzicach prawdopodobnie przejęła talent do tańca i chciała zostać baletnicą i ten wątek także będzie kontynuowany przez resztę filmu. Natomiast wszystko zmieniło się, kiedy właśnie ona, ta Anastazja, przyszła na świat. I ta rodzina się niejako rozpadła, ale czy na pewno?
Na informację, co tak naprawdę się stało i dlaczego mama zniknęła z obrazka w którymś momencie, będziemy musieli poczekać niemal do końca seansu. No chyba że przeczytacie książkę, to będziecie wiedzieć wcześniej. To, co jest swego rodzaju motorem i refrenem tej opowieści, to jest to, że obie te dziewczyny, i Anastazja, i Łucja, niejako walczą ze swoimi ciałami. Bo Anastazja, co jest oczywiste, jest unieruchomiona właściwie. Natomiast Łucja jest baletnicą, która jest bardzo ambitna i jej nie wystarcza granie jakichś tam, wiecie, dziesiątych skrzypiec.
Oj, bardzo ambitna.
Ona chciałaby być solistką i jej pokonywanie własnych barier będzie polegało właśnie na tym, że będzie dążyła do coraz większych sukcesów, bo wydaje jej się, że jest trochę w tym wszystkim niewidzialna. I to też często jest podkreślane nawet tym, że ojciec na zdjęciach całego zespołu baletowego nie jest w stanie jej rozpoznać.
I wątek tej starszej siostry miesza się właśnie z wydarzeniami wokół młodszej. Jak wiemy, siedzi cały czas w domu i marzy o wielu rzeczach, na przykład o chłopaku jakimś, o zdaniu matury, co też stanie się jednym z ważniejszych wątków i stąd było moje porównanie do Siubuka między innymi.
O zdaniu matury. Tak.
Ale choć ojciec poświęca jej masę czasu i naprawdę spędza z nią sporo czasu, to jednak są takie momenty, w których jest w tym życiu nieobecny i ona zostaje wtedy sama.
Na pewno jest jakiś brakujący pierwiastek w tym wszystkim, aż do momentu, kiedy pojawia się na scenie, dosłownie właściwie, bo tak jest nam przedstawiana sąsiadka, pani Józefina. Fantastyczna, fenomenalna, cudowna Kinga Preis.
Dokładnie tak. To znaczy, umówmy się, Kinga Preis się nie myli. Nie przypominam sobie, żebym widział kiepską rolę Kingi Preis i tutaj udowadnia, że nie ma kiepskich ról Kingi Preis.
Ona wchodząc w kadr, automatycznie przejmuje ten kadr dla siebie, rozświetla w ogóle twarze wszystkich wokół. Jest takim pozytywnym pierwiastkiem, którego być może właśnie brakowało w tej rodzinie.
Takim nieco szalonym w tym już ułożonym życiu, bo jednak ich życie jest dosyć takie rutynowe, powiedziałabym.
Tak. Zwyczajne. Mhm.
Polega cały czas na tych samych czynnościach codziennie właściwie. I kiedy tylko Kinga Preis pojawiła się na ekranie, kiedy oglądaliśmy ten film na festiwalu, to po prostu reakcja widowni mówiła jedno i faktycznie Kinga dostała za tę rolę nagrodę w Gdyni.
Trzecia albo czwarta nagroda już aktorska.
Nie pomogę, bo nie liczę.
Tutaj chciałbym się właśnie skupić na tym, jak został zagrany ten film, bo moim zdaniem tutaj właśnie trudno szukać jakiegoś takiego słabego ogniwa. Nawet jeżeli uważam, że niektóre wątki zostały powiedzmy nieco skrócone, nieco jest zaburzone powiedzmy tempo momentami, no to i tak uważam, że każdy z aktorów, każda z aktorek daje z siebie tutaj na maksa 100% i to owocuje.
Tak, fantastyczna jest Paulina Pytlak, która debiutuje właściwie na dużym ekranie i to w tak trudnej roli, w której no
Mhm. Łatwo jest przeszarżować, a też łatwo jest zrobić tak, żeby to było niewygodne.
tak. A wydaje mi się, że tutaj jej się udało na tyle oswoić tę bohaterkę, tę postać, sposób, w jaki musi się poruszać, że to jest po prostu autentyczne i naturalne.
Mhm.
Świetna jest Joanna Drabik, która jest tancerką Opery Narodowej, więc <laughs>
I to chyba musiała być taka aktorka, która ma doświadczenie w zawodzie, bo nie dałoby się przygotować do tej roli w tak krótkim czasie, powiedzmy.
tak, to też jest rola bardzo emocjonalna, ale trochę wycofana i trzeba znaleźć tutaj pewien balans pomiędzy tym, co się czuje w środku, co postać czuje w środku, a co pokazuje.
Mhm. No ale też przy okazji jest to rola bardzo fizyczna.
Tak.
I ta postać na przestrzeni filmu będzie mierzyć się z pewną kontuzją, która zablokuje jej być może drzwi właśnie do tej kariery, o której marzy. I myślę, że te wszystkie momenty, w których widzimy jej ból na scenie, one przenoszą się na widza. To bardzo łatwo jest odczuć. '
I też łatwo jest się stresować w pewnym momencie tego filmu.
Tak.
I właśnie, kochani, wreszcie w filmie obejrzanym podczas festiwalu w Gdyni mamy Mikołaja Roznerskiego.
No. Ha!
Kochani!
Ryzykować! Tak.
Co prawda na jakieś 15 sekund, ale jest.
I gra znanego aktora, z którym spotyka się starsza z sióstr. I nie wypowiada ani jednego zdania w tym filmie.
Nawet nie wiem, czy wszyscy rozpoznali, że to jest Mikołaj Roznerski, ale mi tylko mignął, ja już miałam.
Ale mieliśmy kiedyś takie pytanie, czy Mikołaj Roznerski zagrał kiedyś w dobrym filmie? No to zagrał, ale nie miał nic do powiedzenia.
Na pewno też zagrał w rzeczach przed komediami romantycznymi, no ale
Ale jeszcze wracając do tych aktorów na moment, to uważam też, że kapitalną, fantastyczną robotę odwalił tutaj Tomasz Sapryk, bez którego poza jedną sceną w łóżku, takiego wyznania powiedzmy dookoła pewnego ważnego tematu, uważam, że ta scena była położona dramatycznie.
poza jedną sceną może.
Natomiast Absolutnie w każdym momencie, gdzie on się pojawia, to podobnie jak ekranowa Józefina, także jest tym takim pozytywnym pierwiastkiem i świetnie się odnajduje w tej roli. Kinga Dębska udowadnia po raz kolejny, że absolutnie czuje taki timing komediowy, wie, czego od swoich aktorów wymagać, żeby właśnie ten humor działał. I tutaj mnóstwo jest takich tekstów, które podobnie jak na przykład w Zupie Nic, gdzieś tam zostaną z nami na dłużej, gdzieś faktycznie rozbawią całą salę.
Tak.
I to jest tego typu film.
I właśnie tutaj też takie teksty się pojawiają, no jak choćby ten Almodóvar. No ten film, chcąc nie chcąc, musi dużo wyciąć z materiału źródłowego. Natomiast uważam, że on się skupia na tych najważniejszych elementach, które dla tej historii są istotne. To, co ucina, to trochę pogłębiona psychologia tych bohaterów, czego być może nie potrzebujemy na ekranie, bo my to mamy poczuć, a nie widzieć.
Ja myślę, że daje się odczuć tutaj pewną skrótowość, szczególnie w okolicach finału, gdzie przeskakujemy po różnych wątkach, domykając właśnie pewne historie. I na przykład dosyć niekonsekwentnie moim zdaniem prowadzona jest ta narracja z offu, o której wspominaliśmy na samym początku. To znaczy film startuje od tego, że mamy narrację z offu, ona jeszcze gdzieś tam się pojawia gdzieś w międzyczasie i finał także jest z narracją z offu, ale jednak ma się takie poczucie, że ci bohaterowie często znikają na dłuższą część tego ekranu i ta narracja nie jest wtedy potrzebna.
Mhm.
Bo ten film ma taką tendencję, żeby porzucić na przykład tą młodszą siostrę i trochę więcej opowiedzieć o tej starszej, potem znowu wrócić i zmienić ten balans.
Tak, to prawda. Tu trochę mniej organicznie się to łączy niż w pierwowzorze literackim.
Mhm.
Natomiast i tak uważam, że skupia się mimo wszystko ten film na tych najważniejszych rzeczach, z którymi my mamy wyjść z tego seansu. I tak, to nie jest idealny film, który będzie gdzieś przedstawiany jako wzór do tego, w jaki sposób powinno się takie filmy familijno-melodramatyczne tworzyć, ale uważam, że zostawia widza z uczuciem i to jest w tym wypadku najważniejsze po prostu.
Tak.
I to, czy wam się ten film spodoba, czy nie, to zależy od bardzo wielu aspektów, ale nie sądzę, żeby was zostawił obojętnymi.
I być może fabularnie nie ma tu jakichś specjalnych wodotrysków. Pewnie widzieliśmy niejednokrotnie podobne historie, być może w nieco innych konfiguracjach, nieco inaczej powiedzmy poskładane, może w innym tonie, ale myślę, że to, co zaprezentowano nam w tym filmie, działa w ramach tej konwencji, którą tutaj obrano.
Może w innym tonie.
Pewne rzeczy być może są nieco naiwne, nieco właśnie skrótowe. Niektóre rzeczy są podane tak prosto z mostu, żebyś widzu absolutnie wszystko zrozumiał.
No tak, no tutaj Dębska nie bawi się w jakieś metafory, symbole i tego typu sprawy, ale wydaje mi się, że też
Niuanse. Nie takie były ambicje.
nie tego trzeba tej historii.
Mhm. Czy to najlepszy film Kingi Dębskiej? Myślę, że nie. Wciąż w topce pozostają Moje córki krowy, ale jak na film, który także nie jest na podstawie jej własnych doświadczeń, to to też Każe wierzyć, że takich projektów może być więcej, a ja zawsze kibicuję podobnym filmom, bo cały czas narzeka się w tym kraju, że nie kręci się popularnych, dobrych filmów, no to niech takie popularne, dobre filmy powstają.
Tak, i ja też uważam, że to jest właśnie taki film, który jest skierowany do bardzo szerokiej publiczności i bardzo szeroka publiczność może się na nim wzruszać do łez.
Mhm.
I było mnóstwo ludzi, którzy wychodzili zapłakani z tego filmu, ale też mnóstwo, którzy wychodzili uśmiechnięci, bo z tym was ten film zostawia po prostu.
Nie wiem, jaki będzie marketing tego filmu, czy faktycznie spotka się z jakimś zainteresowaniem, ale mam takie odczucie, że to jest film stworzony dla szerokiej publiki, która wyjdzie z tego seansu właśnie zadowolona, w dobrym nastroju i po prostu będzie polecać ten film innym.
I jeżeli trafi na wyjątkowo wrażliwą osobę, to może wyjdzie też lepszym człowiekiem z tego seansu.
Więc tym optymistycznym akcentem kończymy dzisiejszy materiał. Film wam zdecydowanie polecamy. Ma swoje wady, ale warto się z nim zmierzyć, warto się z nim zapoznać.
Ja jeszcze bardziej polecam wam książkę. Warto się z nią zmierzyć, warto ją przeczytać bądź przesłuchać. Przypominamy o kodzie do BookBeat, który znajdziecie w opisie jak zwykle. No i co tym optymistycznym akcentem?
Kończymy dzisiejszy materiał. Mamy nadzieję, że teraz odcinków będzie więcej, będą nieco bardziej regularnie, więc z tym was zostawiamy. Do zobaczenia.